Ja wiem, że wyborcy PiSu ciągle nie mogą jakby tego zrozumieć. Ja to w ogóle się nie chcę mówić na ten temat. Każdy mądry człowiek widzi, co się stało, widzi, w jaki sposób to wyglądało. Niech już też nie przesadza, bo to jest tylko i wyłącznie pogrążanie się w dalszej kompromitacji. Podchodzi pod pewną niepoczytalność.
Zanim zaczniemy odcinek, mam do Ciebie prośbę. Zauważyliśmy, że ponad połowa z Was ogląda nasze filmy, ale nie subskrybuje naszego kanału. Dla Was to tylko chwilka, żeby kliknąć przycisk subskrypcji, a dla nas ogromna motywacja do tworzenia jeszcze lepszych materiałów. Dzięki Waszemu wsparciu możemy się rozwijać i dostarczać Wam więcej treści, które lubicie. Z góry dziękujemy za każdą subskrypcję.
I zgodnie z zapowiedzią jest już z nami wiceminister rolnictwa Michał Kołodziejczak. Dzień dobry, panie ministrze.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Dziękuję za wizytę o poranku. Panie ministrze, na kogo pan zagłosuje w wyborach prezydenckich?
Rafała Trzaskowskiego.
No właśnie, to pytanie niby oczywiste, ale reprezentuje pan Agrounię, partię, która, no właściwie pan reprezentuje w tym rządzie.
Tak jest.
Skąd taka decyzja, żeby poprzeć Trzaskowskiego?
To jest jedyny rozsądny kandydat. Każdy musi zrozumieć, że te wybory to jest taki tak naprawdę wybór egzystencjonalny dla nas.
W jakim sensie?
W takim sensie, że dzisiaj w tych trudnych czasach, jeżeli my jeszcze w Polsce pozwolimy ludziom niepoważnym, ludziom, którzy są według mnie nieprzewidywalni, pozwolić zasiadać na tak ważnym stanowisku, być prezydentem Polski, ja tam nie widzę innych rozsądnych kandydatów, a chciałbym, żeby taka, powiedzmy, konkurencja była dobra. Przecież proszę zobaczyć, co się dzieje z Nawrockim. To, co wyczynia wyłudzenie mieszkania na wnuczka, ja wiem, że wyborcy PiSu ciągle nie mogą jakby tego zrozumieć i oni będą głosować na Nawrockiego. Że to nie będzie taki duży...
Aż takiego sformułowania pan używa, że to było wyłudzenie, bo Karol Nawrocki twierdzi, że pomagał panu Jerzemu i później de facto w zamian za tę pomoc kupił od niego to mieszkanie.
Ja to w ogóle się nie chcę mówić na ten temat. Każdy mądry człowiek widzi, co się stało, widzi, w jaki sposób to wyglądało. Niech już też nie przesadza, bo to jest tylko i wyłącznie pogrążanie się w dalszej kompromitacji. Cała Polska widziała, w jaki sposób to wyglądało. Najpierw miał jedno mieszkanie, później dwa, teraz się okazuje, że trzy. Najpierw mówił, że pomagał, że dał pieniądze. Do końca to nikt nie wie, w jaki sposób to było. Już nie wiadomo, kogo okłamał, ale myślę, że najbardziej to oszukał sam siebie. Tylko że tutaj według mnie takie zachowania, wręcz zapędy, nie wiem, jak je nawet nazwać teraz, żeby nie nazwać tego zbyt daleko, ale ludzie, którzy kłamią, a są przekonani o swojej postawie, jako postawie dobrej, pozytywnej i wręcz z pełnym przekonaniem to pokazują ludziom, to według mnie nie są zachowania normalne. To jest wręcz, podchodzi pod pewną niepoczytalność.
A pańskim zdaniem, panie ministrze, Polacy wybaczyliby Nawrockiemu tę historię, gdyby ją od początku szczerze opowiedział i są raczej wkurzeni o to, co działo się później, to znaczy o to zmieniające się wersje? Jak to jest w polskiej polityce? Bo pan też jest w niej od dość niedawna.
Wie pan co?
Czy lepiej powiedzieć wszystko kawa na ławę i później przyjąć werdykt wyborców?
Ja mam takie wrażenie, że teraz wyborcy Prawa i Sprawiedliwości, to jest, myślę, że normalny, taki ludzki odruch, nie mogą się z tym pogodzić. Będą głosować. Wręcz nie będą chcieli dopuścić do siebie tych faktów, o których usłyszeli. Zawsze zmiana tych upodobań wyborczych to jest pewien proces. Oczywiście u jednych jest szybszy, u drugich jest wolniejszy, ale konserwatywni wyborcy, często z małych miejscowości, z wiosek, a na takim przykładzie też rolnicy, to są grupy wyborców, którzy najwolniej zmieniają swoje upodobania polityczne, którzy najwolniej przekierowują swoje głosy w innym kierunku. Ale to też myślę, że jest taka, nie wiem, czy karma dla Jarosława Kaczyńskiego, bo to jest głównie jego porażka, tak? Jeżeli takie rzeczy się dzieją. Czy takie zrządzenie losu, że nagle życie zaczyna wyrównywać rachunki. Ja pamiętam, kiedy taka anegdotka, słyszałem ją kilka razy, kiedy był strajk samoobrony, <clears throat> protestowali rolnicy i ktoś się pyta Jarosława Kaczyńskiego, słuchaj Jarosław, dlaczego ty machasz do nich? A on mówi, bo ja macham do swoich wyborców. Wtedy to prowokowanie samoobrony, działania z Andrzejem Lepperem chociażby, które były. To teraz ma swojego Nawrockiego i on wywija numery i ci wyborcy, mam nadzieję, że w końcu też zaczną patrzeć nieco inaczej, trochę rozsądniej, bo to, o co mogę mieć pretensje w ogóle do ludzi, często też do siebie, ale ja od samego początku staram się tak żyć i z tym politycy zawsze mieli problem w moim przypadku, czyli wymagać. Wymagać, pytać, rozliczać. I to jest, myślę, że takie zachowanie, którego nam czasem brakuje. To, o czym mówię, że te głosy będą powoli przechodziły na innych kandydatów, czyli taka niechęć do rozumienia tej sytuacji.
A proszę zdradzić nam jeszcze kulisy. Czy były takie rozmowy, czy słyszał pan takie rozmowy w koalicji, czy w rządzie? Co by było, gdyby wygrał kandydat PiSu Karol Nawrocki? Czy ile prawdy jest tych plotkach, które się pojawiały, że to by mogło doprowadzić do przyspieszonych wyborów?
Nie, to ja nie dopuszczam takiej myśli,
To by było bez sensu dla was, nielogiczne?
że jakiś kandydat inny da radę wygrać w tych wyborach.
Ale gdyby wygrał Nawrocki, to znaczy chcielibyście rządzić z prezydentem, który raczej by wetował tę ustawę, czy raczej przyspieszone wybory w takim przypadku?
Wie pan, Napoleon miał takie powiedzenie. Idziemy na wojnę, a co później, to się zobaczy. I dzisiaj idziemy w bardzo ważnej batalii o Polskę, o Pałac Prezydencki. Jeżeli by się coś stało, że mogłoby się nie udać, no to wtedy trzeba myśleć, co dalej. Ale ja takiej myśli nie dopuszczam.
To jeszcze jedno pytanie o wybory prezydenckie, a właściwie o sondaże. Ten najnowszy sondaż zdaje się jednak pokazywać efekt tej afery Karola Nawrockiego. 10 punktów procentowych różnicy dzisiaj między Trzaskowskim a Nawrockim. Czy jest takie poczucie w koalicji, że te wybory są już wygrane?
Ja mam wrażenie, że duża część wyborców podejmie decyzję przy urnie.
To będzie 50 na 50, pan się tak spodziewa w drugiej turze? To znaczy taka walka do ostatnich sekund o każdy głos?
Nie wiem. Wiem, że dużo osób, kiedy ja rozmawiam, nie każdy jest dzisiaj przekonany do tego, na kogo głosować. Jest też takie zachowanie, że idzie się na wybory i przy samej urnie dopiero zapada decyzja. I mam wrażenie, że w tej chwili tych wyborców jest dość sporo. Zresztą mam też takie wrażenie, że niektórzy kandydaci bardzo mocno grają na demobilizację, jeżeli chodzi o pójście do wyborów. To jest bardzo mocna, bardzo mocna gra. Zresztą ja sam starałem się przed poprzednimi wyborami, kiedy zrobiliśmy, myślę, że fenomenalną kampanię z premierem Donaldem Tuskiem. Tam było tyle zwrotów akcji. To było tak dla niektórych nieprzewidywalne. Zresztą kiedy rozmawiam to z wyborcami, z ludźmi, często wspominają to, co działo się w 2023 roku, ta pozytywna nieprzewidywalność kampanii, to pokazanie, że jesteśmy zespołem, że tych zwrotów akcji, o których mówiłem, było bardzo dużo. Wtedy nie pozostawiliśmy ludziom tak naprawdę wyboru. Oni widzieli tą determinację, to pełne przekonanie, które było. Zresztą premier Donald Tusk wtedy wykonał bardzo dobry ruch, jeżeli chodzi o współpracę ze mną, pokazał jasno i teraz też pokazuje. To jest, myślę, że takie zachowanie premiera Tuska, którego ciężko szukać w polskiej polityce, czyli pokazał, że pochyli się nad najbardziej pogardzaną, niezagospodarowaną w pozytywny sposób grupą społeczną, grupą zawodową, jaką są rolnicy, mieszkańcy wsi. To była grupa przez wiele lat najbardziej pogardzana, wykorzystywana przez Prawo i Sprawiedliwość, które grało swoją grę. Najpierw tworzyli problem, później wyciągali pieniądze, dopłacali do wszystkich problemów, nie rozwiązując ich systemowo, strukturalnie. A premier Tusk to, co wtedy zrobił, to naprawdę Było bardzo odważne, ale się sprawdziło. Mnie w tej kampanii trochę takich zwrotów akcji brakuje. Pewnego pozytywnego
Ta kampania jest nudna?
nieprzewidzenia. Mam wrażenie, że nikt nie zaskoczył niczym.
Także Trzaskowski?
Tak jak się zaczęła kilka miesięcy temu, tak ona trwa. Jeżdżą kandydaci, robią wiece. Ja nie widzę takich propozycji czy pokazanie, że nagle tutaj czymś wyborców zaskoczymy, że coś będzie innego niż do tej pory. I to jest trochę smutne.